Grobie błogosławionego Jerzego. Delegaci Solidarności, hutnicy z dawnej Huty Warszawa, gdzie ksiądz Jerzy odprawiał mszę świętą, przynoszą figurę serca Pana Jezusa. Górnicy z kopalni Julian w Piekarach Śląskich ofiarują figurę świętej Barbary wykonaną z węgla. Przedstawiciele Szkoły Głównej Służby Pożarniczej oraz Straży Pożarnej ofiarują dzwon w hołdzie księdzu Jerzemu jako symbol